Witam serdecznie. Zapraszam na drugą część Gupiki Moja Pasja. Te oto gupiki to gupiki El Tigre. Są to ponoć dzikie gupiki. Przepiękne, małe perełki. Powiększymy. To jedna z najpiękniejszych form gupików. Absolutny top. Mam je od pewnego czasu. Zawsze były moim marzeniem. Naprawdę przepiękne ryby. W zasadzie mało co uciekają. Uciekają czasem w kierunku ryb leucystycznych, co wydaje mi się wynika raczej z chowu wsobnego. I naturalnie uciekają w trochę inne ryby. Te pokażę później. Mam te wszystkie właśnie ucieczki, nie tylko z tej formy, w innym zbiorczym zbiorniku, w akwarium telewizor. To akwarium pokażę na końcu. Przepiękna forma gupików. Każdemu pasjonatowi Endlera życzę posiadania tej formy. Absolutny top. Bardzo żywe ryby, potrzebują nurt wody, dużo pływają. Najlepiej prezentują się w dużej liczbie, w dużym zbiorniku. Tutaj są w akwarium stulitrowym. Pokażę. Momento. O. Razem z Ancistrus Species Red. Bardzo żywe ryby. Yy, lubią pływać naprawdę. Ciekawostką jest to, że samce rzadko kiedy są większe niż dwa centymetry. dwa, dwa i pół tak mniej więcej osiągają. Yy, większych nie widziałem osobiście. Przynajmniej te moje są takie. No i kolorystyka. Yy, generalnie ta forma skłoniła mnie ku temu, żeby skupić się tylko i wyłącznie na endlerach, darować sobie pawie oczka i hodować coś pięknego, kolorowego, co nie jest aż tak wymagające.
Aczkolwiek yy, no, trzeba dbać o te ryby, żeby te wszystkie barwy były widoczne, żeby był kontrast. Ryby muszą być w dobrej kondycji. No ja te tutaj karmię płatkami tetramin, ale oprócz tego daję mrożony pokarm. Różne larwy owadów. Ochotka, wodzień, yy, komary. Oprócz tego daję rozwielitkę też. <clears throat> Aczkolwiek mam teraz sporo ryb yy, karpieńcowatych, szczupieńczyków i proporców. W większości one dostają tą yy, żywą rozwielitkę. Ale no warto, warto dbać o nie, bo no jeżeli chodzi o kolorystykę, naprawdę naprawdę są e, jednymi z lepszych. Jeżeli nie absolutnie top, no to na pewno pierwsza dziesiątka najlepszych odmian. To też oczywiście kwestia gustu. No tej krewetki siesta. E, chodźmy do następnego zbiornika. Tutaj mam e, całkiem nową formę, którą sobie kupiłem. E, nazywa się Saddleback Red Ghost. No ciekawe. Kupiłem sobie dwie pary. No i czekam teraz na potomstwo pierwsze. Trzeba przyznać, że ładna, ładna forma. Tylko nie wiem czemu Red Ghost. No ale może... No trochę tego czerwonego ma tam. No ale niech będzie, że tak ma się nazywać. Bardzo ładna forma. Muszę przyznać. Cieszę się, że trafiłem. Tutaj sobie siedzą razem z Lorką. Lorka gdzieś poszła spać. To skamieniałość, którą znalazłem. Tutaj, gdzie mieszkam. O, paproć z karbonu. Gupikom się całkiem dobrze mieszka razem z tą paprocią.
Kolejne akwarium to, to jest ta nowa forma, nad którą pracuję. Trzeba przyznać, że jest kilka fajnych ryb, które bym dalej rozwijał. Szczególnie jedna mi się podoba. O, tutaj jest ten samiec. Wow. Endlery są strasznie ruchliwe. Niestety mój telefon nie jest w stanie się tak szybko ustawiać z ostrością tutaj. Odpowiadając na pytanie, komentarz do poprzedniego filmu, jak taką formę sobie uzyskać? No, powiem szczerze, że po swoich doświadczeniach nie ustawię ostrości na nich. Ach, momento. Yy, powiem, że po swoich doświadczeniach, jakie nabyłem właśnie hodując endlery, to szczerze mówiąc polecałbym Wam kupić sobie yy, jakąś konkretną formę yy, i nie z akwarium, gdzie tych najróżniejszych gupików będzie cała masa wymieszanych, tylko z takiego akwarium, gdzie ta forma będzie opisana i będą same sobie tam siedzieć. I hodując tą formę, rozmnażając te ryby, co jakiś czas będą Wam wyskakiwać jakieś ryby, które będą trochę odmienne. Te ryby mogą Wam posłużyć właśnie jako baza do stworzenia czegoś własnego. Dlaczego mówię, że najlepiej kupić sobie jakąś jedną konkretną formę, a nie powiedzmy różne gupiki z różnych form? No, są to dwie drogi, prawda? Przy czym wybierając konkretną formę i czekając na mutację, otrzymujemy ryby, które łatwiej będzie nam ustabilizować później jako to, co chcemy osiągnąć, to, co nam się podoba, ponieważ one mimo wszystko będą dosyć jednolite genetycznie. Te nasze nowe będą się różnić tylko tą konkretną mutacją, która powoduje to, że ich barwa jest taka, a nie inna, znaczy ich kolorystyka czy deseń. Natomiast tym mieszając różne gupiki razem ze sobą, to potomstwo, które później wyskoczy, ono już jest y, dużo bardziej odmienne genetycznie od tej wyjściowej formy. W związku z czym gupiki, które będą z nich wyskakiwać, no, mogą być bardzo różne od rodziców.
Więc dlatego ja po prostu, no, może idąc na łatwiznę, wybrałem taki sposób. Wiadomo, no, chcą się bawić tak jak hodowcy profesjonalni e, gupików pawich oczek, no to jeszcze duża doza genetyki jest do tego potrzebna. Natomiast no, ja się bawię tak chałupniczo. Yy, to wynika z tego, że no, do takiej prawdziwej dużej hodowli trzeba dużo zbiorników, a ja wolę mieć dużo różnych odmian niż, niż dużo zbiorników z tym samym prawie. W każdym razie, jak już mamy tą rybę, tak jak tutaj na przykład ja uzyskałem tą mutację od gupików Santa Maria Bleeding Heart, no to później po prostu selekcja, selekcja, selekcja. Yy, ryby, które za bardzo się różnią, odrzucamy. I no po mniej więcej dwóch latach te ryby się powinny na tyle ustabilizować, że już kolejne pokolenia powinny być tym, do czego dążyliśmy. Przy czym na przykład moja dążność tutaj w przypadku tych ryb polega na tym, że chciałbym, żeby były czerwone, takie właśnie rubinowe i miały te czarne pasy przez, od grzbietu do brzucha. I rzeczywiście jest tu taka ryba, która naprawdę jest bardzo obiecująca. O, tutaj ten właśnie samiec, między innymi. Tak, ten dokładnie. Spróbuję na niego zbliżyć. O, ładnie tańczy. O, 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 właśnie, coś w tym stylu taki, no. To jest właśnie to, to jest to, jest to, jest to. Taki tiger. Red Tiger. Albo Rubin Tiger, bo Red Tiger już są. Ok, yy, przejdźmy dalej może. Tutaj mamy proporcje, które się boczą na siebie. Już się ustawiają w tym wieku. Yy, one mają ponad dwa miesiące. A dalej. Yy, to jest właśnie kolejna ucieczka z rasowych gupików. Tym razem to są yy, El Tigre leucystyczne. I co ciekawe, widzę, że te samice są okrągłe. Ta, zobaczcie, jaka jest okrągła. Ale jaka jest mała przy okazji. Te ryby są małe generalnie.
Proszę. Ta samiczka ma dwa i pół centymetra. Te samczyki mają po półtorej. O kurczę. No ciekaw jestem, co z nich wyskoczy. Czy będą jakieś normalnie ubarwione ryby? Czy będą też takie leucystyczne? Myślę, że jest szansa, bo w jednym z kibli zmieszałem leucystycznego Santa Maria Bleeding Heart z jakąś samiczką przypadkową, szarą. I widzę, że tam pływają takie leucystyczne teraz. Także być może to jest droga przez normalną, szarą samicę. Ale dosyć ciekawe. To jest chyba najprostsze, co można zrobić. E, po prostu, bo od razu człowiek widzi, jak wyskakuje taka rybka, że ona jest leucystyczna. O, ten samiec tutaj, on ma ciut ponad centymetr. I już jest płodny. Same y, gupiki El Tigre są małe samce, ale ten jest wyjątkowo mały. To też jest ciekawe. Miniaturowe gupiki. E, przejdźmy dalej. To są gupiki Orange, przynajmniej pod taką nazwą je kupiłem. E, wcześniej miałem w reaktorze, są tam jeszcze, ale nie selekcjonowałem ich i tam strasznie dużo mi się namnożyło y, takich ryb nieprawidłowych. Więc stwierdziłem, że prościej będzie odłowić samicę i, i samce, dać sobie niżej. Ta samica mi choruje, nie wiem, co jej się dzieje. Yy, wydawało mi się, że będzie się kocić, a coś zaczyna się tak. Nie wiem, czy to nie jest czasem po młodym jakimś pozostałość z łożyska. Kiedyś miałem taką rybę, której normalnie wleciały te narządy rodne, macica. No niestety trzeba było ją dobić. No ale tak wyglądają yy, prawidłowe te samce. Później pokażę, co mi z nich powyskakiwało. Uwielbiam te ryby. Nigdy nie mogę się zdecydować, co bym chciał hodować, czy gupiki, czy proporczykowce, czy też szczupieńczyki. No i generalnie idę w tych dwóch kierunkach. Mam coraz więcej różnych proporców. No i coraz więcej gupików.
Naprawdę polecam Wam gupiki Endlera. Te ryby są wytrzymalsze. No nie mają może tak imponujących ogonów jak gupiki pawie oczka, ale jeżeli chodzi o desenie, kolorystykę, no są niesamowite. Dobrze, to pójdźmy teraz na górę. Pokażę ten zbiornik zbiorczy, gdzie mam wszystkie te ucieczki z odmian i, i, i różne mieszańce. Oczywiście gupiki mam też tutaj różne wymieszane. Tu niestety nie zanurkujemy, żeby je obejrzeć. Są różne kolorowe naprawdę. Przy czym no to są po prostu tak zwane kundle. Wszystko zmieszane ze wszystkim. Ale tak też można coś znaleźć ciekawego czasem. I można próbować to rozwijać, aczkolwiek jest trudniej. No bo takie ryby po prostu mają geny najróżniejszych odmian w sobie i losowo wyskakuje coś z tych ryb. I nawet jeżeli w pierwszym pokoleniu ryby są podobne do tych wyjściowych, to w kolejnym wcale tak być nie musi. Otóż jesteśmy u góry. <clears throat> To jest akwarium dwieście sześćdziesiąt litrów. Te tutaj gupiki to wcześniej były w akwarium stulitrowym, zwanym reaktor. Teraz trafiły tutaj do telewizora. Powiększmy. Przepraszam za wodę, ale Alfonso masakruje cukinię i niestety, o, niestety woda mi się taka zrobiła. Ale już mu ją zostawiłem, żeby ją dojadł do końca. To na przykład tutaj co płynie, pochodzi od Santa Maria Bleeding Heart. A ten tutaj taki zielony mocno, o, to jest gupik, który pochodzi od El Tigre. Tutaj też Santa Maria Bleeding Heart. No dosyć ciekawe są te gupiki, te ucieczki. Jest kilka tych samców takich. To jest... One wszystkie pochodzą od jednej ryby. Teraz taki wyskoczył. No i namnożyły się tam w reaktorze.
Zatrzymam może ruch wody. No, jak widzicie, tu jest dość spory ruch wody, bo są zbrojasy. I nawet w tym największym nurcie siedzą gupiki. Tu jest El Tigre. Zatrzymamy wodę. O. Zostało napowietrzanie i biologia. To jest limka, która trafiła z roślinami. Tak przypuszczam. No i taki zbiornik y, ogólny. No, a do niego sobie wrzucamy właśnie wszystkie takie ryby, y, które y, jakby są odpadami z hodowli, czy też ucieczkami. Y, a żeby zapobiec inwazji gupików, wpuszczamy też szczupieńczyki. One zaraz wypłyną tutaj z krzaków. Także na rybku tutaj nie ma za wiele. Jeżeli w ogóle widać jakiś taki całkiem drobny narybek. On jest, ale on jest tam w tych krzokach. On troszkę glonków mi wyrosło. To jest Aponogeton ulvaceus. On przechodził okres spoczynku. Nie rósł, wyrosło trochę glonów wtedy na nim. No a teraz odbił. No i kwitnie. Tutaj mamy o taki kłos, kwiatostan. A pokwitnie, pokwitnie i znowu e, taki się brzydki zrobi. O, już mam chwilę tą roślinę. Bardzo fajna. Nie smakuje zbrojnikom, więc można ją trzymać z nimi. No a tutaj jest e, jeszcze jeden z dobrych samców e, tych gupików Orange. Jego bym też chyba wyłowił. I samicę muszę jeszcze jedną w takim razie wziąć. To wezmę tą. Te samice to dopiero mi posłużą do tego, żeby uzyskać te dziewicze samice. I znowu trzeba będzie wybrać ze dwa, trzy samce i takie młode samiczki ze dwie, trzy. I sobie dopiero odtworzę te gupiki. Bo na przykład, a miałem pokazać, w co uciekały. Tutaj płynie taki właśnie o. Z orange coś takiego się zrobiło. Taki jest cały już czerwony.
To normalnie oranże powinny mieć jeszcze takie zieloną wstawkę na brzuchu. Tam już nie, nie ma w ogóle. Gdzie był ten prawidłowy samiec? O, tu jest taki drugi podobny właśnie. Ale chciałem pokazać tego prawidłowego. To tutaj to jest jakaś dziwna ucieczka. E, ten gupik pochodzi od generalnie tych gupików Santa Maria Bleeding Heart. To jest ta forma, którą ja hoduję i w tej formie właśnie takie wyskoczyły, no ze trzy cztery z takimi kolorowymi ogonami. Ja je odrzuciłem. Trafiły tutaj. Ciekawy ten ogon, co? Ale tak jakoś nie pasuje mi to. Pudelkowo to wygląda. No, tych najróżniejszych odcieni jest sporo. To na przykład z moich tigerów jakaś ucieczka. Z tego co widzę. Tu też jest coś dziwnego już całkiem. To już się pomieszało ze sobą. Także właśnie to takie ryby wyskakują w momencie, kiedy wrzucimy wszystkie różne gupiki do jednego zbiornika. Urodzą się młode i z tych młodych coś tam będziemy chcieli zrobić. To w tych młodych będą, będzie mieszanka genów tych, tych gupików wszystkich, które tej, w tym zbiorniku były. Tak to można wręcz powiedzieć. No, takie śmieszne. O, tak samo to jest ucieczka z, z tych oranży. Ten to już w ogóle jest, za chwilę cały się zrobi czerwony. To jest jakiś El Tigre. Aha, nie ma poprzeczki. Ale, o, tu jest prawidłowy właśnie, ten samiec orange. O, tak jakoś się ustawił, że było widać właśnie te zielone boki. O, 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 właśnie. Wszystko zależy też od oświetlenia. Ale naprawdę bardzo, bardzo lubię te ryby. To jest olbrzymia frajda i dla początkującego hodowcy, i dla bardziej doświadczonego. Rozumiem, że początkujący kupują sobie w sklepie to, co jest, no bo jeszcze się nie znają i no i biorą to, co jest, a te ryby hodowlane są ładne, naprawdę są ładne. Nawet te w sklepach też są fajne. Tylko że utrzymać na dłuższą metę wygląd tych ryb, no jest trudno.
To, to naprawdę, jeżeli chcemy mieć dobre ryby, które będą no jednak stabilne w miarę, bo u gupików to jest wszystko zawsze teoretyczne, to tylko od hodowcy. Ale chyba nie ma bardziej kolorowej ryby. No, są proporczykowce, ale w pewien sposób gupiki nawet i proporczykowce biją. No i jak widać, jest tych gupików trochę, mają spory nurt. O, i zjawił się jeden z wilków. No i jakiś tam narybek się pojawił. O, kolejny wilk wypływa. No, to jest wygodne z tymi rybami, że dorosłych nie atakują, nie wygryzają ich dziur w płetwach. Natomiast redukują liczbę narybku i no nie ma gupikozy po prostu w akwarium. <laughs> Proszę. Pilnują ich jak y, policja Polaków w Polsce. Hmm. Pozdrawiam serdecznie. Zapraszam do przyszłego filmu. W tym filmie opowiem o oświetleniu, które sobie tam jakieś robię. Yy, Mam nadzieję, że się podoba. Yy, Nie mam tych gupików, Bóg wie ile, ale trochę ich jest. I, i naprawdę każdy jest inny. To też jest z nich wspaniałe. No. O, jeszcze bójka na koniec. No to jeszcze poczekajmy chwilę, aż skończą. Te ryby są dożarte. W ogóle w, w rozmnażaniu właśnie z tymi rybami największy problem jest taki, że samce są dosyć agresywne i natura sprawiła, że zawsze jak się wylęgają te młode ryby, to większość stanowią samce, to taką znakomitą większość. siedemdziesiąt procent bym powiedział, może czasem nawet i więcej. No i kurczę, trzeba dbać o samiczki, bo no, samce się lubią naprawdę tłuc. W naturze dużo tych ryb po prostu ginie w ten sposób, dlatego taka jest struktura płci w trakcie wylęgu. Takie jest moje zdanie oczywiście. To jeszcze raz dziękuję bardzo za oglądanie. Zapraszam do następnego filmu na temat światła i pozdrawiam wszystkich serdecznie. O, i pojawiło się cielsko.
Cześć.